Dzień dobry Państwu. Chciałam Państwa zaprosić do wystawy obrazów mojej mamy, Marii Żwirełło. Jestem jej córką, jak wynika z przedstawienia, i tu y, są jej obrazy, które powstawały na przestrzeni no, bez mała sześćdziesięciu lat, gdyż mama tworzyła do samego końca. Y, ostatnie obrazy tu pokazane powstały, właściwie jeszcze nawet może niedokończony jest jeden z tych obrazów, ale uznałam wraz ze znajomymi, że wart już pokazania. Są to obrazy, które towarzyszyły mi od dziecka, na przykład te trzy panie. Niektórzy mówią biała dama, to zamyślona dziewczyna, dziewczyna z chryzantemą i tutaj Hania, czyli mój portret. Zawsze wisiały gdzieś nad stołem albo w jakimś innym głównym <laughs> miejscu mieszkania. I w pewnym momencie gdzieś nawet jeden z tych obrazów przepadł, ta biała dziewczyna zamyślona, ale się okazało właśnie tuż przed tą wystawą, że jest on u mojej znajomej bardzo dobrej, tylko ja o tym nie wiedziałam, a ona nie wiedziała, że ja nie wiem. I dzięki temu, że mówię, a ja tu mam jeszcze jeden obraz, okazało się, że właśnie będziemy mogli go Państwu pokazać. Obraz, który już nie był widziany na żadnej wystawie od wielu, wielu, wielu lat. Są to w dużym stopniu portrety rodzinne, czyli portrety i moje, i wnuków mojej mamy, ale także znajomych. Na samym końcu to jest ostatnie dzieło, jeszcze właściwie niedokończone. Myślę, że mama, gdyby żyła, jeszcze by nad nim chciała popracować. Kolejny portret mój, już oczywiście jako osoby dorosłej, z kotem Pumą, czarnym kotem, który przez wiele lat towarzyszył mojej mamie, no i również ja tam czasem jako jego opiekunka występowałem. Moja córka Zosia, wnuczka Lidia, ta sama, która jest na tym portrecie niedokończonym, tu trochę jeszcze młodsza dziewczynka na skakance i osoba wymyślona, bezimienna. Mama często zresztą malowała po prostu jakieś postaci, które sobie wymyślała. Tak jest właśnie z tymi dziewczynami, dlatego są to osoby bez imion, po prostu dziewczyna z chryzantemą i zamyślona dziewczyna. Tutaj są obrazy z takie właściwie najstarsze, zachowane z końca lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. I tu są głównie pastele, moje portrety, portret mojego dziadka, czyli taty mojej mamy, tutaj rysunek przedstawiający również jej tatę. I z tymi się łączy pewna historia związana z drugą wojną światową, bo jakkolwiek mama związana była z Kielecczyzną, To w pewnym momencie tam się losy już z Trójmiastem zazębiły. Tuż jak Państwo tutaj doskonale wiecie, mieszkańcy Gdyni byli przez Niemców ze swoich domów wyrzucani. Rzeczywiście byli to wypędzeni. Naprawdę to byli ludzie wypędzeni ze swoich domów. Kiedy do Kielc dotarła wiadomość, że jedzie do nich pociąg wypełniony ludźmi wygnanymi ze swoich mieszkań w Gdyni, natychmiast był skierowany apel do wszystkich, kto może, żeby przyszedł na dworzec, żeby tych ludzi ugościć, żeby dać im schronienie. I oczywiście rodzice mojej mamy również na ten apel odpowiedzieli, poszli na dworzec, przyprowadzili do swojego mieszkania kieleckiego, gdzie już mieszkało pięć osób, bo mieli trzy córki, jeszcze rodzinę z dwójką dzieci, także w sumie przez pewien czas dziewięć osób w tym jednym mieszkaniu jakoś tam się pomieściło, ale ludzie mieli dach nad głową, mieli co jeść, mieli życzliwą opiekę, później znaleźli kontakt z dalszą rodziną i gdzieś tam już pojechali dalej. Natomiast druga historia związana z moim dziadkiem dotyczy innego, również trudnego, bardzo dramatycznego okresu drugiej wojny światowej, wydarzeń związanych z robotami przymusowymi. Niemcy również chodzili znowu po domu, od mieszkania do mieszkania, szukali młodych osób i rodzice mojej mamy, jak to słyszeli, że tam ktoś już chodzi, ukryli swoją starszą córkę, starszą siostrę mojej mamy, tak za, za szafą, za kotarą, taką dość ciężką, grubą. Niemcy nie robili w mieszkaniu jakiejś gruntownej rewizji. Weszli, przeszli po pokojach, nie zobaczyli nikogo, wyszli. No niestety sąsiadka, która chyba była Volksdeutschką, o ile pamiętam, usłużnie zawołała: panie oficerze, panie oficerze, ale tam jest młoda dziewczyna. No i Niemcy wówczas rozeźleni weszli już yy, bardzo niezadowoleni z tego faktu ukrycia młodej osoby przed nimi. Wyciągnęli tam, znaleźli już schowaną ciocię i zaczęli bić właśnie mojego dziadka, tatę mojej mamy. Jeden z oficerów zaczął go bić, a moja ciocia zrzuciła się na tego Niemca, tego oficera niemieckiego z pięściami: jak śmiesz bić mojego tatusia? No i w tym momencie Niemiec chyba zgłupiał, bo przestał bić mojego dziadka, nie zrobił żadnej krzywdy mojej cioci, no jedynie zabrał ją tak, jak przyszedł na robotę, tak ją wziął, bez żadnych dodatkowych jakichś przykrości. Natomiast moja mama, będąc na robotach, pracowała w fabryce, no niestety, zbrojeniowej <laughs> niemieckiej, jakieś tam elementy do karabinów maszynowych, no musiała robić to, co jej kazali. I trafiła na oddział kierowany przez majstra, którego wszyscy się strasznie bali, czego odzwierciedleniem jest nadany mu przez tych przymusowych robotników przydomek diabeł.
I tenże diabeł, jak mama stała przy taśmie, tak przechodząc, klepnął mamę w pośladki. A mama nic nie myśląc, odwinęła się i dała mu w twarz. No i tu on też się zadziwił. Powiedział, o Maria, Maria. Ale może mu tym zaimponowała, bo później objął ją taką swoją opieką już rzeczywiście serdeczną. Jak mama była ciężko chora, miała bardzo dużo czyraków, rany, wysoką gorączkę, kazał iść do lekarza. Lekarz odesłał mamę z powrotem do pracy. On się wtedy bardzo zdenerwował, wziął mamę za rękę, poszedł do lekarza i przy mojej mamie na tą lekarkę mocno nakrzyczał i że on sobie nie życzy takiej opieki i że mama być natychmiast leczona tak jak trzeba. No i było to dla mamy wielkim wybawieniem, bo być może nie przeżyłaby tych robót. A tak poszła do szpitala, gdzie była traktowana należycie. Chwila odpoczynku też od tej y, ciężkiej pracy w trudnych warunkach. Także później nawet nieraz to wspominała bardzo tak serdecznie i <laughs> żałowała, że jakoś nigdy nie znalazła w sobie jakiejś dość umiejętności, żeby odnaleźć tego człowieka i podziękować mu, bo rzeczywiście w tym momencie uratował jej życie. Te obrazy są już nieco nowsze, bo to są lata już koniec sześćdziesiątych i siedemdziesiąte. No ten to już w ogóle jest z, po dwutysięcznym roku powstał, ale tutaj jakoś tak mi pasował do tej całości. I one no częściowo, jak widać, są to po prostu jakieś pomysły takie abstrakcyjne, jakaś narracja, tytuł nadany Rozdzieleni, że właśnie oni tak się nie mogą spotkać, są tak blisko, a, a jednocześnie się nie widzą i to tak nieraz bywa może w naszym życiu, że gdzieś tam nie potrafimy się przez jakieś ściany może naszych, bywa, że uprzedzeń, złych sądów, właśnie nie spotkać z człowiekiem, który jest tak blisko nas. Tutaj natomiast jest, są dwa obrazy dotyczące koni. Mama też sporo rysunków robiła. Konie ją fascynowały, nawet kiedyś była na plenerze w stadninie koni w Starogardzie i koło Starogardu i też ja tam byłam na tym plenerze, więc właśnie to dość dobrze pamiętam, że potem właśnie powstało bardzo dużo właśnie szkiców związanych z tym pobytem. No i ta martwa natura z cebulami, to martwa natura, owoce i nie tylko, <laughs> bo jak widać jest tu cały stos przeróżnych i owoców, i warzyw. Są to martwe natury, które często mama malowała. I te obrazy, jak widać, odbijają bardzo kolorystycznie od pozostałych. To, czyli w tym okresie nieco dawniejszym mama bardziej malowała takimi stonowanymi barwami, troszkę przyciemnionymi.
Natomiast później, szczególnie w ostatnim okresie, weszła w bardzo mocne, zdecydowaną kolorystykę i to właśnie za chwileczkę może zobaczymy. I tu jest seria obrazów, które w zasadzie powstały w stosunkowo krótkim czasie, znaczy na przestrzeni jakichś dwóch, trzech lat, bo to pod koniec dwa tysiące dziesiątego roku do dwa tysiące jedenastego, dwunastego, czasem jeszcze z jakimiś poprawkami. Jest tu zresztą taka książka ze szkicami mamy i tam jest taka malutka karteczka, jedna z ostatnich, jak Państwo sobie zechciecie przejrzeć, gdzie są rysunki. Nie, niektórych z tych obrazów jest właśnie to, co jest teraz nazwane Akt Strzelisty, Łzy Kosmosu, Wrzeciona pod innymi tytułami, na przykład to było Zagrożenie, to było w ogóle odwrócone i były chyba szeleszczące liście czy srebrzyste liście, w tej chwili nie pamiętam. W każdym bądź razie w krótkim czasie wszystkie właśnie takim bardzo bielach, błękitach i powiedzmy rodzajem abstrakcji, ale z jakąś myślą przewodnią. Tu na przykład narodziny, to mama mówi tak, wiesz Haneczko, to jest tak, że tak się zbiera dużo rzeczy, oczekiwań, nadziei, coś ma się urodzić wspaniałego, a potem taka kropelka wylatuje i koniec po wszystkim. Więc może było to trochę pesymistyczne przesłanie, ale mam nadzieję, że kolory kolejnych obrazów pokażą, że pesymizm nie był koniecznie <laughs> cechą mojej mamy. Tutaj są obrazy już właśnie też po dwutysięcznym roku, głównie dwa tysiące piętnasty, szesnasty, czyli tuż przed śmiercią mojej mamy. Amarylisy, którymi mama się zachwycała, złotoka, którym się zachwycała. Znajoma, która spędzała z mamą wiele godzin rozmawiając przez telefon, wspomina, że właśnie mama nieraz do niej dzwoniła i mówiła, słuchaj, no tak, jak tutaj ująć, mam taki problem, właśnie maluję złotokap i tak się zastanawiam, jak to zrobić, i długo jej klarowała właśnie, jakie ma różne pomysły na rozwiązanie jakieś ym, plastyczne swoich wizji. No i wreszcie pejzaże, które kiedyś moja córka, jak stały te pejzaże rozstawione w domu, popatrzyła mi, wiesz co mamo, ja to nie muszę nigdzie jeździć, ja tak sobie popatrzę i jestem już daleko w świecie. I chyba coś w tym jest. One chyba mają w sobie taką przestrzeń, taką otwartość, gdzieś prowadzą nas w jakieś dalekie światy, a każdy swoje światy może tutaj ym, przedstawić, patrząc na te obrazy. Serdecznie zapraszam Państwa zatem do obejrzenia wystawy obrazów Marii Żwirełło, które tutaj pokrótce przedstawiłam.
Wystawa ma miejsce w Oliwskim Ratuszu Kultury, ulica Opata Jacka Rybińskiego dwadzieścia pięć, Gdańsk Oliwa oczywiście, i będzie trwała od dziewiętnastego czerwca do trzynastego lipca włącznie. Także bardzo serdecznie zapraszam. Proszę też o wpisy w księdze pamiątkowej, która tu będzie wyłożona, i y, ewentualnie zapoznanie się z księgą szkiców oraz obrazów, których już tu na wystawie nie ma. Dziękuję bardzo.